Witam w kolejnym odcinku po dosyć długiej przerwie, bo trzy tygodnie nic nie wrzucałem. No nie miałem czasu, powiem wam. Tutaj dopiero robię od może pięciu dni, przy czym teraz są krótsze dni, czyli tak naprawdę przychodzę, przyjeżdżam tutaj na budowę i to jest takie maks trzy godziny i się robi ciemno. No ale dobra, nieważne, no nie miałem czasu, nie robiłem co innego. Wylądowaliśmy też raz na sorze, także no przygody były jak cholera. Jak widzicie, robię podsypkę cementowo-piaskową pod fundamenty, pod ławę. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Mieszanina piasku i cementu. Piasek siany, taki żółciutki, bardzo fajny. Cement pięćdziesiąt dwa i pół dwójka. Dlaczego pięćdziesiąt dwa i pół taki mocny? Ano dlatego, że była promocja. Kilka worków kupiłem po dyszku za dwadzieścia, za dwadzieścia kilogramów, resztę teraz kupuję po jakieś szesnaście, także nie jest wcale, nie jest wcale jakaś super, super wielka cena. Nie chciałem też kupować zwykłych takich trzydzieści dwa i pół, no bo to wiecie, no to jest wszystko robione takie w betoniarce, więc lepiej, lepiej ten cement trochę dać lepszy. W zasadzie, w zasadzie receptura tego jakże super materiału, który mi wychodzi, to jest takie jeden do siedmiu. To nie ma być wcale nic nadzwyczaj mocnego. To ma po prostu trochę mi stabilizować tutaj grunt, przekazywać te obciążenia na grunt i ma także odciąć beton, który tutaj będę lał, tudzież układał, jak to się profesjonalnie powinno mówić. Będę układał i nie chcę, żeby, aby mi ten beton wsiąkał w grunt. A mam grunt bardzo chłonny. Mam też grunt, tak jak mówiłem, niewysadzinowy, także mogę sobie pozwolić na niski fundament. W zasadzie to ja już powoli kończę to całe przedsięwzięcie. Została mi w sumie najgorsza robota, czyli cały ciąg kominków, tutaj właśnie grzebie. Tak to wszystko wygląda całkiem spoko, dosyć twarde jest. O, tu jakieś śmieci, które sobie zgarniałem. No wygląda jak wygląda, tak mówię, no to jest zwykła mieszanka jeden do siedmiu, jeden tam do ośmiu, zależy jak tam mi się sypnęło cementu. Ale co ciekawe, ja nie zrobiłem takiej zwykłej, zwykłej formy, tylko tutaj przy krawędziach trochę mam wyoblone takie. Dlaczego? Ano z bardzo prostego powodu. W czasie, gdy ja ubijam to, no bo kładę warstwę, tak, mniej, mniej więcej ją rozgarniam, no i potem ubijam taką niebieską babą, co sobie później zobaczycie, to to mi się zaczyna na dole rozpierać. To nie jest z tej strony jeszcze przysypane żadnym gruntem, tu jest wszystko, mogę sobie paluchę wsadzić, to wszystko się lekko rusza. To wiadomo, ma tylko trzymać mi beton, żeby mi nie popłynął, ale też nie musi być jakoś super wytrzymały, bo to wszystko będzie obsypane, ale później dopiero. I teraz tak, jak zacznę tutaj ubijać, to e, ta podsypka zacznie mi to wszystko rozpychać, no nie? Więc on będzie taki lekko pół centymetra, centymetr, e, będzie szerzej niż e, góra. Przez co to jest całkiem dobre, dlatego że zwiększa się powierzchnia nacisku i naprężenia będą po prostu lekko mniejsze. Nie będą dużo mniejsze, ale będą mniejsze. Potem biorę taką ramkę, którą sobie skonstruowałem i po prostu ściągam, to też zobaczycie. <clears throat> Wracając do cementu, no to tak jak mówiłem, jest to C M dwa A M S L S L L pięćdziesiąt dwa i pół N. I teraz jak to rozszyfrowywać, mogę wam powiedzieć. Pierwsze co to jest C M dwa, czyli to jest już cement portlandzki z dodatkami, albo się mówi wieloskładnikowy, tak jak zresztą tutaj jest napisane. Wersja A M S L pięćdziesiąt dwa i pół N. Jedynie co to nie pamiętam, co to jest to M, ale A jest to wersja cementu z dodatkami, który dodatki muszą być, mogą być od dziesięciu do dwudziestu procent, jeżeli to pamiętam. S jest to dodatek żużla wielkopiecowego, L L jest to wapień. pięćdziesiąt dwa i pół to jest wytrzymałość betonu, nie betonu, tylko tego cementu na ściskanie po dwudziestu ośmiu dniach, a N jest to normalnej, normalnego przyrostu wytrzymałości. I tyle, jeżeli chodzi o rozszyfrowanie tego zawiłego kodu.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up.
Zasiu.
Dobrze, to, to zakończyliśmy w końcu kolejną, zakończyliśmy, zakończyłem kolejną robotę, mianowicie podsypka P C P. Takie trochę beton, trochę nie wiadomo co.
Piękna.
Piękny, tak? O.
Mm.
Taki, ani się nie ściera, nie ściera się.
Istny chodniczek do chodzenia.
To jest piasek z but, piasek z butów.
Pan się sunie, wchodzę.
A to sobie wchodź, no co, no twarde jest. Chociaż pod tobą.
<gasps> Koszty.
Dobrze, no to teraz zakończyłem, tak jak mówię, podsypkę. W sumie mnie to wyniosło, ile, ile ten?
pięćset złotych?
Około, około pięćset złotych, sześćset złotych, tak.
sześćset?
Bo dwadzieścia cztery worki cementu pięćdziesiąt dwa i pół, C M dwa.
I piachu jakieś, mówię, takie trzy cztery tony, nie wiem ile.
No.
No więc to mówię, około pięćset sześćset złotych nawet nie będzie. Żadne koszta, jeżeli chodzi o budowę, a uważam, że się przyda. Oczywiście, tak jak mówiłem, odwieczne pytanie, robić czy nie robić? No robić czy nie?
U nas robić.
A dlaczego?
Bo mamy grunty piaszczyste.
No mamy grunty piaszczyste, będą chłonęły wodę z betonu. Ja, ja, można było folię dać na przykład, ale ja chciałem ustabilizować trochę też grunt, no bo tutaj, tutaj mam grunt rodzimy, tak, który jest dosyć dobrze zagęszczony, ale tutaj tą część i akurat oczywiście musi tak być, bo zawsze budowa, każda budowa tak wygląda, że tutaj się zaczyna nasyp, który budowałem.
Mhm.
Więc tutaj jest też inny, inny grunt, ja zagęszczałem, chociaż tam też jak próbowałem, to tam szpadel nie wchodził, ale no, stabilizacja gruntu zawsze się przyda, no nie? No ale odwieczne też pytanie, robić czy nie robić tej podsypki? Bo wujo Miecio robił, a my nie robimy i jest źle. My się nie znamy i niezgodnie ze sztuką, jak, ktoś, jak to na tych Facebookach jest, no nie? To zrobić czy nie robić w końcu?
Wszystko zależy.
To właśnie, to wszystko zależy. To wszystko zależy od tego, jakie macie grunty, e, jakim stanie są te grunty, no bo jeżeli macie gliny na przykład, no to ta podsypka się przyda nawet na stabilizację. Ale jak macie już na przykład grunty plastyczne, znaczy w stanie plastycznym, czy taką glinę a la plastelinę, to zmiana gruntu, <laughs> to już podsypka nic nie da. To wtedy trzeba się naprawdę zastanawiać, no nie, może jakieś mikropale, albo, albo w ogóle studnie. Ale no to już jest inna sprawa.
Na szczęście to nie nasz problem.
Nie masz zielonego pojęcia, o czym mówię, no nie?
O tych studniach to nie bardzo.
To jest też taka forma fundamentu, czyli zalewasz takie wielkie kręgi, to jest studnie, studnie fundamentowe.
I na tym dopiero później robisz fundament? Ławy fundamentowe, tak?
Mniej więcej. No bo to, to jest na przykład to, co my robimy, to jest ława.
No, no tak.
Drugą, drugą formą masz powierzchniowy fundament, czyli płyta.
Tak.
Kolejnym rodzajem fundamentu masz studnie, pale, mikropale i tak dalej, no nie? Pale to są takie wciskane albo po prostu też kopane i zbrojenie, wrzucane zbrojenie i zalewane długie kolumny.
Mhm.
Jakbyś taki słup chciała wbić w ziemię. Powoduje to, że grunt, który napiera na niego, on się klinuje, no nie?
Okej, rozumiem.
I on, wiesz, i on yy, no, łapie tą nośność, tak?
Mhm.
Na to robisz cokół i masz cały fundament. A studnie to już jeszcze co innego jest, potem na przykład masz wielki krąg, taki na przykład od studni drenarskiej, zalewasz betonem i zbrojeniem.
Mhm. No.
I to jest ciężkie i opiera się na przykład na warstwie nośnej.
Okej, rozumiem.
No. Są jeszcze inne, ale to już tam można gadać i gadać, no nie? No. No ale tak jak mówiłem, robić czy nie robić, to wszystko zależy właśnie od tego, co, co macie, tak? Tak jak u mnie. Tutaj była, tutaj są piaski, które chłoną cholernie wodę, no nie?
Jak to wszystko zalejemy, to po dwudziestu czterech godzinach może się może opaść, no nie? O ten centymetr dwa.
Mhm.
I wtedy nie będzie otuliny na strzemionach, albo nawet popęka właśnie zgodnie ze strzemionami. Bo czasami też tak widziałem, że e, w niektórych, ktoś wylał fundamenty i po jakimś czasie piękne pęknięcia równo co strzemię, no nie?
O kur...
No i co, co, to jest, co, co jest tego efektem? No pierwsze co, albo za mało otulina, albo opadł beton. A jak opadł beton, to za mało otulina.
Mhm. Mhm.
No. I tak to, tak to wygląda. Dlatego ja, ja to zrobiłem. Nieduże koszta. Trochę się namęczyłem, ale warto. No.
Zwłaszcza, że ten dom musi stać długo. Nasze wnuki będą w nim mieszkać. <laughs>
Tak, tak.
A nie?
Tak, zrobimy, zrobimy im ten. Y, zrobimy im pomieszczenie jakieś w kotłowni. Będą, koło, będą dorzucały do pieca.
O. No widzisz.
No, także tak to, tak to wygląda. No tutaj, tutaj kominki porobione. Już tutaj nie profilowałem pięknie tam z, z łatą, po prostu zagęściłem babą. I, a to ci baba.
A to ci baba.
Właśnie, czemu to się nazywa baba, to nie. No.
Rozszyfruję to i nakręcimy o tym odcinku. Dlaczego to się nazywa baba?
Tutaj, tutaj dodałem trochę grubiej. W ogóle, w ogóle właśnie, na kominkach, na kominkach dodałem trochę grubiej. No dlatego, że jednak tu są te obciążenia takie trochę no większe, tak?
Większa.
Nie są jakieś gigantyczne te obciążenia, no bo tutaj jest ława, to się składa na powierzchnię, ale tutaj wolałem wzmocnić, tak?
Mhm. Mhm.
Mówię, żadne, żadne to nie są dodatkowe koszta, a ja będę spał spokojniej.
Okej.
No.
Znasz się. Ja się na tym nie znam. To ty tu jesteś szpec.
Ja się na tym nie znam, ja robię na oko. Teraz zbrojenie, teraz zbrojenie, zrobienie z tego uziomu.
Beton.
No i oczywiście trzeba obsypać, bo ty zapomniałeś to odpowiedzieć, bo ty to lubisz. Trzeba jeszcze obsypać, trzeba jeszcze obsypać. Jak się obsypie, no to mówię, wtedy już beton i kończymy robotę na ten, na ten rok, no nie? Mówię, zobaczymy, jaka będzie pogoda, ale szczerze wątpię, czy na przykład jakieś izolacje robić poziomy typu papa, czy coś, no bo wolałbym tego nie zostawiać na zimę.
Podejdzie jeszcze śnieg, woda. Chyba nie, nie ma co.
No dokładnie, może po prostu się zniszczyć, no nie? Chyba że po prostu położymy papę i czymś przykryjemy jakąś folią czy czymś, żeby to po prostu na zimę sobie tam zostało, ale wolałbym tego nie robić, bo to jednak...
Lepiej chyba na wiosnę. Już bez przykrywania, nie?
To co?
Lepiej na wiosnę już to zrobić, niż zrobić i przykrywać.
No dokładnie, no znowu wiosna będzie mokra, no to też takie...
Nie daj Boże, coś się stanie.
Trzeba znaleźć suche dni niestety, no nie?
No.
Jak zalejemy, no to następnego dnia nie można kłaść papy, tak? Bo to jednak ten beton musi związać, no. E...
A to w ogóle w jeden dzień zalejemy? Jak przejdzie ta grucha?
No tak, a ile byś chciała?
Nie mam pojęcia, ile.
Na, na raty robić?
Nie mam pojęcia, ile. A grucha...
Ty, no przecież to nie chłodnia kominowa w Kozienicach, no nie?
No ja wiem, ale taka grucha, co przyjeżdża, to ona wystarczy na cały ten nasz fundament?
Nie.
No właśnie, to przejdzie jedna jeszcze jakiś, za jakiś...
Tutaj, tutaj wejdzie, o Jezus, żeby cię nie skłamać, piętnaście metrów sześciennych betonu.
Albo, albo dwadzieścia, już nie pamiętam. No jedna grucha ma od pięciu do siedmiu, no nie? Zależy jaka, tak?
Okej.
To też zależy właśnie jaka. No.
Okej, czyli to będą kro-, my będziemy przyjeżdżać, będą przyjeżdżać, będą wlewać, my będziemy zagęszczać, oni będą odjeżdżać, przyjeżdżać na nowo, tak?
Mniej więcej to wszystko w tym samym czasie będzie, to znaczy będziemy lać i zagęszczać.
No tak, ale później będzie postój, bo pojedzie grucha, czy oni robią na wymianę te gruchy?
No powinni dać tak, że stoi w kolejce druga, ale <laughs> wiem jak, wiem jak jest, no nie?
A, no właśnie. <laughs>
No. Zamówisz beton na piętnastą, przyjdzie na siedemnastą.
Okej.
Także no,
Będzie trzeba na weekend zamówić. Albo wziąć wolny dzień.
no raczej to drugie. Wziąć wolny dzień, tak? Bo raczej cementownie, czy tam betoniarnie w weekendy.
Nie pracują.
Znaczy pracować może pracują, ale niechętnie. <laughs> No.
Okej.
Dobra, kończymy to i szykujemy zbrojenie.
No, dobra. Tak jest.
No bo tak, no bo tak to jest, no każda budowa, <laughs> ja, ja to mi się śmieję, jak czytam komentarze na Facebooku w tych grupach, typu tam sam buduję chałupę czy coś, no nie? Tam są, jak się odezwiesz, to wszyscy są kuźwa magistrami, inżynierami, no nie? Tak, kiedyś, kiedyś widziałem wpis, że gościu zrobił zdjęcie, albo ktoś tam e, zrobił zdjęcie trzech prętów dosłownie, trzech prętów zbrojeniowych i pytają się, czy dobrze zrobione. Kurwa, wysyp, wysyp, wysyp komentarzy, rozbierać! Dobrze! <laughs> To ja bym dorzucił, no nie? Kuźwa, no ja tak popatrzyłem i tak nie wiem, <laughs> bo to nic nie pokazuje, no nie? Nic nie pokazuje, zdjęcie nic nie pokazywało, tylko kawałek jakiegoś tam zbrojenia belkowego i tak cholera wie, czy dobrze, no nie? Czy tak, rysunku nie znam, obciążeń nie znam, e, tak naprawdę wysokości belki też nie znam, no nie wiem. Może, na, może nad belką jest, nie wiem, ściana nośna, która podtrzymuje pół chałupy, a może jest po prostu okno, które nic nie podtrzymuje, no nie? Więc no, ale jaki wysyp komentarzy, o Jezu.
Swoją, swoją budową, nie? Sami swojej budowy.
Tak, do, do, dokładnie, no nie, że bo u mnie to stosowali szesnastki, to u wszystkich muszą. No nie, tak nie działa to wszystko, no nie. Ja tam, ja tam pokusiłem się o komentarz, że do jednego gościa, który mówi, że dorzucić jeszcze prętów. Ja mówię, no ale dlaczego, tak? Czemu, czemu dorzucać? A on mówi, że yy, z doświadczenia. Mówię, no to zajebiste doświadczenie, jak tam po trzech prętach i kurwa już wie. Okej, no ja nie będę tutaj rozmawiał, no nie. Ja tam się trochę naliczyłem tych belek, ale co ja tam wiem, no nie. Facebook mądrzejszy.